Oscary książkowe dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli daję tego Oscara książkom, które wygrały w wymyślonych przeze mnie kategoriach spośród tych, które czytałem w tym roku. Jeśli interesuje Was po prostu taka topka moich ulubionych książek tego roku, to pojawi się jutro. W kategorii książka, która najdłużej została mi w głowie, wygrywa Terror. W kategorii książka, która wywołała we mnie największe emocje, wygrywa Projekt Hail Mary. W kategorii książka, która sprawiła mi największą frajdę w trakcie lektury, wygrywa Diabły. W bardzo trudnej kategorii, czyli największe zaskoczenie w stosunku do tego, do, co oczekiwałem, a co dostałem, wygrywają Psy Pana. Kategorię najlepsi bohaterowie wygrywa Terror. W kategorii najlepiej wykreowany świat wygrywa Zatruty Kielich. A już jutro pojawi się moje top sześć ulubionych książek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaobserwuj, aby nie przegapić.